Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coco i kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Kochani, jestem w otchłani i rozpaczy, musząc Wam przekazać tą wiadomość. Otóż gdy wróciłam od Graysona, a jak wiecie, byłam ostatnio w Korei u niego, co zastałam? To. Drogi Johnie Hawthornie, założycielu rodu Hawthornów, przepraszam cię, wybacz mi, drogi Johnie, że na warcie Gryfina, a właściwie Graysona, chociaż on jest teraz na wojnie i nie odpowiada za krowokwiata ani za nasz majątek, pozostawił to pod opieką swoich rodziców, więc w każdym razie na warcie Gryfina, kochani, nasz krowokwiat dokończył żywota i zostało mi tylko to. I no, powiem wam szczerze, że nie jestem z tego powodu szczęśliwa i zadowolona. Przyzwyczaiłam się do naszej kochanej krówci, która była z nami tyle dekad, kochani, tyle dekad. Mówię, zasadził ją John Hawthorne w 1890, czyli w pierwszej naszej dekadzie. No i skończyła żywot w 1950. Ale żeby trochę pognębić naszego Gryfina, tak, wiem, wredna jestem, okropna. Zgadzam się z wami, kochani, spać nie będę mogła z tego powodu. Zostawiłam jej szkielecik w naszym mini ogródku. Proszę. I patrz, Gryfin, co zrobiłeś. Dziękuję ci, moja duszko. Chciałabym łupnąć sobie do kociej kuwety. Wszystko tam w porządku. To mogłabyś mi opróżnić miseczkę Herosika. O, idź się wykąpać, mój drogi, bo musi się przygotować na zajęcia. No, Jody. Dobra wiadomość jest taka, że pralka, moi drodzy, działa. Tak, zrobiłam pranie i się nam wyprałam. Natomiast zła jest taka, że nasza krówka nie żyje. Kochani, jeżeli chodzi o jeszcze nowości u nas, u Hawthornów, no to Lara już wyszła z wieku niemowlęcym, jest już małym dzieckiem. Jak wiecie, ja zawsze simy niemowlaki postarzam poza kamerą. Mój drogi, mógłbyś mi napełnić miskę. Jeżeli chodzi o naszego Gryfina, to on, kochani, napisał i oddał pracę semestralną.
Oraz mamy przygotowaną prezentację, ale dzisiaj między właśnie jednym a drugimi zajęciami pójdzie ją wygłosić. Ty dzisiaj, koleżanko, pracujesz, ale ja mam pewne plany i jesteś mi potrzebna. Chciałabym, żebyś usiadła i wzięła sobie dzień wolny. Dziękuję Ci, mój drogi. A Ty, kochany, chciałabym, żebyś zadzwonił do swojego szwagra i przyjaciela z wojska, Jamesa McAllistera, bo jak wiecie, kochani, ostatnio umarła nam nasza Ernesta i choć Jody i Griffin już nie odczuwają żałoby, to co ciekawe odczuwają nasza mała dziewczynka Lara, kochani. Chociaż w kontaktach nie ma Ernesty, jest tylko ciotka Lucinda, nie wiem czemu, ale to dobrze, jakąś więź poczuła z ciocią. I weź sobie ten wolny, bo chciałabym, żebyśmy nie pojechali tam z pustymi rękami. Mój drogi, zaraz idziesz na zajęcia, ale zdążysz mi jeszcze posprzątać kuwetę. Natomiast my zabieramy się, kochani, za przygotowanie śniadanka. Myślę o jajecznicy wiejskiej. No, nie mogę patrzeć na ten biedny szkielecik naszej krówki. Uhuhuhuhu, a cóż to było? Widzieliście ten czar mary? Wyrzuć mi, mój drogi, i zaraz pójdziesz na egzamin, bo dzisiaj jest ostatni dzień jego pierwszego semestru. Aha, kochani, przypomnę, że po pierwszym semestrze Griffin podejmie staż w kancelarii prawniczej. No, będzie miał dużo <laughs> do roboty. To będzie prawdziwy horror dla niego, jak i dla mnie, żeby go przygotować ze wszystkim, ale dla chcącego, jak to się mówi, nic trudnego. Taka jest prawda. Prawda, Jody? Natomiast jeżeli chodzi o karierę naszej Jody, no to ona wiadomo już nie jest w rządzie. Rządy, kochani, przejęli mężczyźni. Proszę siadać w jadalni. Co to zazwyczaj w ogóle siedzieć na patio? A, no właśnie, na patio. Kochani, mamy jesień, drugi dzień jesieni. Dzisiaj tajemnicza pogoda. Boję się właśnie, że będzie lało, padało, wiało, grzmiało i inne takie eciupeciu, które nam się tutaj pojawiają w czasie tej tajemniczej pogody, ale na szczęście jest ciepło, ogrzewanie nie musimy włączyć, chwała Ci za to, że już możemy z tych dobrodziejstw korzystać. Ja sobie łypnę do jej potrzeb. Tak, na wakacjach jesteśmy, <laughs> chociaż oczywiście nie jesteśmy na wakacjach, tylko wzięliśmy sobie macierzyńskie, kochani. Jesteśmy na macierzyńskim. Możesz mi to odstawić, łypnę sobie dolary. Słuchajcie, ona zaraz wstanie.
Pokażę Wam naszą dziewuszkę w ogóle, jak wygląda. Tutaj podejdziesz. No słodka mała dziewczyneczka, no i popatrzcie, jakie ma cudne śpioszki. To jest oczywiście z modów, ale wyglądają na niej rozkosznie. O, no powiedzcie, czy nie słodka dziewczyneczka. Chociaż teraz no ta minka nie wygląda najlepiej. Dobra, Griffin, kochani, wrócił. Kot nas przywitał, jak zwykle wierny towarzysz. Jest głodny. Wiesz co, mógłbyś pogłaskać Herosika i chciałabym, żebyś dał mu przysmak. Wiem, że jesteś głodny, ale musisz wygłosić tą prezentację. Jakoś, jak widzicie, jest wspaniała. Więc jak skończysz zajmować się z Herosikiem, no to, mój drogi, siup tam. Dobrze, ponieważ maleńka kochana jest smutna, chciałabym, żebyś przede wszystkim ją pokrzepiła. Może jej to pomoże, no popatrzcie. No i kąpiel. Przede wszystkim mała kąpiel, bo widziałam, że tam możesz jeszcze pochwalić, że ładnie zrobiła to i owo w pieluchę. Aha, no tak. No, pochwal ją. Jody. Taka oporna jednostka. No, poprawi humor. No i oczywiście nie tutaj, tylko kąpiel Lara. I posadź ją w krzesełku do karmienia małych dzieci. Tak dochrapaliśmy się już. No ale wiecie, lata lecą, dekady się zmieniają, inne style mamy i ubierania, fryzur i też meble. Chociaż dalej się dzieje to samo, rodzą nam się simowie, oglądamy ich okres dojrzewania, dorosłość i później niestety się z nimi żegnamy. To wszystko, kochani, nastrój po śmierci i stracie mojej krówki. Wybaczcie mi naprawdę. Jak wrócisz, no bo wiadomo, że ważna jest jego edukacja, chciałabym, mój drogi, bo tutaj widzę, że coś śmierdzi. Śmierdzi, tak? To mi się wydaje. Ale żeby sobie wziął resztki, na co tam masz ochotę? Egzamin odbędzie się za godzinkę. Mam nadzieję, że zdąży on wygłosić tą prezentację. Co się dzieje? Bla! <laughs> Oczekiwania na egzamin końcowy. No wielki stres to fakt. Oraz kucie przed egzaminem. Dobra, mamy załatwione. I chodź tu tak, wyrzuć zepsute żarcie, czyli dobrze widziałam. I weź sobie coś dobrego. Może być kurczaczek, w sumie po 12. Moja droga, bo musimy małą nakarmić, no właśnie pada śnieg. No gdzie jesteś, tatuśku? A wyrobisz się, nie?
Tak, powinien się wyrobić. Chociaż <laughs> z nimi to nigdy nic nie wiadomo. Dobra, bo nie zdążysz. Zjedz przynajmniej, żebyś mi nie umarł z głodu. Moja kochana, daj naszej małej może mus jabłkowy i mleczko. I żeby nie było, że pojedziemy do rodziny McAllisterów z pustymi rękami, chciałabym, żebyś mi upiekła coś dobrego. Myślałam, kochani, o szarotce. Nie ma chyba osoby, która go ciasta nie lubi. Szarotka, voila. No mój drogi, nie zdążysz zjeść. Przykro mi bardzo. Siup na egzamin, to jest ważniejsze. Spokojnie, już tam coś liznąłeś. Idź, idź, idź. Szkoda czasu. Tam łypię do kuwety, ale wszystko w porządku. Sprzątnę to, słuchajcie, żeby Jody miała mniej do roboty. Taka jestem miła. Niech to doceni dziewczyna. O, Griffin idzie na zajęcia, na egzaminek. Mała, kochani. A słodka, no popatrzcie, czy nie jest śliczna? Jak myślicie, w kogo się wdała, tatusia czy mamusię? O cio mój aniołku, co mój aniołeczku kochany? O, jaka słodziutka, prawda? Ładna dziewczynka. Wiesz co, mogłabyś mi ją wyjąć? A nie, woli najpierw upiec ciacho. Dobra, żeby mi się nie rozkojarzyło, bo ostatnio one mi się strasznie rozkojarzają, te moje simy. Jak myślicie, czy Griffin i Jody powinni mieć jeszcze jedno dziecko? Tak mnie kusi to, ale nie mam pojęcia, czy dobrze bym zrobiła. O, dobrze. Tak, gdzie jest Heros? Chciałabym, kochana, żebyś go pogłaskała, tak z dwa razy. Uwielbiam tą interakcję. Schowamy sobie to do wyposażenia, żebyśmy, broń Boże, nie zapomnieli. A to oczywiście trzeba sprzątać. No i czekamy na naszego męża, który już niedługo powinien wrócić. No i pojedziemy do McAllisterów, bo jak mówiłam, trzeba ich pocieszyć, trzeba złożyć kondolencje, trochę porozmawiać, poznać Oliwię przede wszystkim i coś tam się wykluło, jak Wam już ostatnio mówiłam. No i temperatura nam się bardzo tutaj ochłodzi, więc myślę, że włączymy ogrzewanie, zrobi to on. No, czyli jesteśmy, kochani, już gotowi do wyjazdu. Ja sobie utworzę naszą grupkę. Grayson, kochanie, nie miał pozwolenia na telefon, to <laughs> nie jest to. Myślę, moja droga, że ty ją podniesiesz.
No, nieznany numer, sio. A ty, kochany, podnieś dach i wybieramy się do Brydon Bay, do rodziny McAllisterów. O, dobrze, że palto założyła, bo podejrzewam, że będzie jej chłodno. Kochani, i na miejscu się tam spotkamy. Kochani, jesteśmy na miejscu. Przywitała nas słodka mała Linda i piesek rodziny McAllisterów. Oczywiście my musimy się przywitać z rodziną, ze starszymi. Ale nasza maleńka, dzieci to szybciej nawiązują ze sobą kontakt, może podzielić się miłością. O, jest James, który, kochani, jest naszym szwagrem, właściwie był naszym szwagrem. O, kogoś spotkałaś, ale ja bym nie chciała. Ja bym chciała, żebyś przyszła tutaj do domu. Chodź, podejdźcie razem. I bardzo mi zależy, żebyś przywitała się z Jamesem, bo wy się nie znacie jednak, choć malutka. A gdzie jest Oliwia? Oliwia, kochani, siedzi na górze. Z nią także chciałabym, żebyśmy się poznali. Powiedzmy, że James nam ją przedstawi. O, Mary dzwoni. Wiesz co, dzidziusiu, mogłabyś także podejść do pieska i przyjaźnie się z nim przywitać. Czy z nią. Brandy, to chyba dziewczynka. To pewnie suczka. A któż to zrobił? Momencik, będę to mogła przeczytać? Nie. <laughs> A na pewno która z naszych krewnych, pewnie Ernesta. Gdzie jest Linda? Gdzie jest ta mała, śliczna? O dobra, idzie. Cieszy mnie to. No, moi kochani, my tutaj nie przyjechaliśmy z gołymi rękami. Mamy coś dobrego, żeby nie było. Myślę, że możemy sobie wziąć wszyscy porcje, ale chciałabym, żebyś poznała Oliwię, żeby zapytała o ulubionego autora. Oczywiście to jest Teo. Porozmawiamy z nią o marzeniach. Może to będzie, kochani, nasza kolejna przyjaciółka. Nigdy nic nie wiadomo i spróbujemy pocieszyć, czyli opowiedzieć śmieszną historię. O, z Jamesem całkiem nieźle, także chciałabym, żebyś go poznała i poprawiła mu humor. Mogłabyś także Przeprowadzić ożywioną rozmowę. Kochana, pogawosz z Dzidzią, tak z 2 razy i podziel się miłością. Mogłabyś także podzielić się miłością z jej mamą. A wy się poznaliście? Tak, popraw humor. Okaż wdzięczność, może nie, ale możesz pochwalić strój, a wdzięczność możesz okazać Jamesowi za to, że był wspaniałym mężem dla Ernesy. No co ty, baranie, co ty nie umiesz pisać? Że 2+ otrzymałeś, no ale dobra. Później ma same szóstki, no to przymknę na to, słuchajcie, oko. Oczywiście zapisujemy go na kolejny semestr. I u nas w domu. Jak wrócimy, kochani, do domku, to będę chciała, żeby zgłosił się na ten staż. My się w sumie dobrze znamy, no ale wiecie, niech pozna, no i okaże tą wdzięczność. Chciałabym, żebyś <clears throat> opowiedział jakiś dowcip. O, wszyscy, kochani, są zachwyceni kulinarnymi zdolnościami naszej Jody, a wiemy, że tak naprawdę to nasza Filipa była zdolną kucharką. Możesz poprawić jej humor i najpierw pochwalić strój, a później poprawić humor, no bo jak widzicie, Oliwia to jest przedstawiciel Simów z lat 50. O 19, kochani, sobie pojedziemy do domu. I trochę chciałabym, żebyś jeszcze z Jamesem porozmawiała. Tak, troszeczkę. Dobrze, kochana, podzieliła się miłością, pogaworzymy jeszcze z Lindą. Może one by zostały przyjaciółkami. No słuchajcie, nigdy nic nie wiadomo, co kogo czeka. A na razie nasze dziewczynki są tak... A, chyba nie. <laughs> Takie słodkie. 9:00. No to moi drodzy, zbieramy się. Myślę, że się pożegnamy. Pod warunkiem, że znajdę tą interakcję. Nie znalazłam, żeby pożegnali, więc kazałam im objąć. Dobrze, kochana, chciałabym, żebyś podniosła małą. O, no. Dobrze, że mamy zapas pieluch ze sobą. Chodźcie, chodźcie, żegnamy się. To wam zostawimy, tacy jesteśmy kochani. I jedziemy do naszego domku. Samochód, kochani, stoi. Myślę, że możesz go już zapalić. <clears throat> I jedziemy.
Co się dzieje, Oliwia? Czekaj, ale podnieś maleńką. A maleńka sama idzie. Dobra, chodźcie, chodźcie, bo już dochodzi 20, małą trzeba przecież położyć do łóżka. Słuchajcie, jakie kochane dziecko samo zmierza do tego samochodu, nie musimy jej nosić, a my, kochani, spotkamy się w San Myshuno, w naszym domku. Kochani, już wróciliśmy do naszego domu później niż planowałam, ale tak niestety jest zawsze. Zaraz będę chciała, żeby nasz Griffin podjął staż, no czyli karierę prawnika i <laughs> będziesz już mógł, mój drogi, tak oczywiście, się wysikać. Ja sobie skorzystam. Weź udział w przesłuchaniach, tak? Tak tam pisało? W zeznaniach. Mhm. Co on potrzebuje? Głodny nie jest, bardzo dobrze. Jutro jest wtorek. Łypnę sobie, co my mamy jutro za zajęcia. Czyli opłacalne opowieści. To musielibyśmy ogarnąć. Zajmij się przygotowaniem na wykłady. A momencik, ja sobie włączę to pomieszczenie, tak żebyśmy coś widzieli. I tutaj dam mu już tablicę do prezentacji, no i wyłącz to pomieszczenie. Jody, kochani, czytała naszej maleńkiej do snu. Myślę, że mogłaby sobie skorzystać. Weź sobie gorący prysznic. Łypnę sobie, czy wszystko tutaj w porządku. Tak. Możesz wyrzucić mi jeszcze zepsute żarcie. Ty miałeś tutaj usiąść i ogarnąć mi pierwsze notatki. Proszę cię bardzo, żebyś się tym zajął. Jeszcze sobie sprawdzę, tak, pranie nam nie wysło, ale wcale się nie dziwię, taka pogoda. I moja droga duszko, jeszcze mi ten kubeczek możesz posprzątać. No i tutaj kazanko dla Herosika o skakaniu po blatach. Kochani, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek wyzwania dziesięcioleci. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Ja serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej serii i nie pozostaje mi nic innego powiedzieć, jak tylko pa pa!